Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj temat podobny i pochodny do kabli zasilających, o których było ostatnio. No między sprzętem, kablem zasilającym a gniazdkiem mogą być też listwy. Ja używam u siebie w domu listw przepięciowych. I są to porządne, mocne listwy, gdzieś do 130-50 zł za sztukę. Tego Harmony. Natomiast proponuję nam kilka produktów listwy zasilania z filtrem. Najprostszy model 259 zł. Mamy 4 gniazda, jest dwa wtyki na port USB-C. No i co my tutaj dostajemy? Tak naprawdę za dużo nie wiemy. No, są jakieś 4 filtrowane wtyki typu Schuko, 10 A, 2,5 tysiąca watów maksymalnego napięcia. Waży to niecały kilogram, czyli normalna listwa, czyli nie mamy tam żadnego transformatora, cewek, kondensatorów raczej. Jest to leciutkie, więc co dostajemy? Nie wiem. Według mnie jest to zwykła listwa. Niektórzy piszą, że jest fantastyczny dźwięk po podłączeniu do tej listwy. Same oceny 4,95. Jak się do tego odniesiecie i co myślicie? Jest drugi model PF1000V2, szanowni Państwo. I tutaj praktycznie mamy to samo, bo pomimo, że jest 8 gniazdek, tylko 4 są filtrowane, ale mamy wskaźnik napięcia. No i teraz pytanie, czy takie urządzonko, czy taki gadżet robi coś z napięciem? No mamy wskaźnik. To czy tutaj mamy jakieś filtrowanie, czy mamy tutaj jakąś zamianę w środku prądu? <laughs> Nie, to nie robi nic, jeśli chodzi o napięcie. Więc jak mamy za wysokie, to będzie za wysokie. Tutaj pracujemy w obszarze herców i tylko tyle, więc gdzieś tam redukcja ewentualna szumu, jeśli jest w ogóle komponent, który redukuje. Tutaj nie widzimy nic w środku. 10 A, 2,5 tysiąca W, tak samo jak i poprzednik. Dopiero tutaj w modelu, szanowni Państwo, za 3645 zł producent nam coś pokazuje. No pokazuje nam co? Transformator toroidalny, dwa kondensatorki, troszkę jakiś cewek, uzwojenek. No i to wszystko kosztuje prawie 4000 złotych. Jest niby DC bloker, który w ogóle według mnie jest bez sensu i to nie działa i nie wiem, kto to w ogóle wymyślił. Możecie mieć inne na ten temat zdanie. Natomiast co my tutaj dostajemy? Dostajemy tak naprawdę 10 prawie kilogramów <laughs> żelaza i czy coś więcej. Co o tym myślicie? Pozdrawiam.